Siemanko, po długiej przerwie witam w kolejnym odcinku Wędkuj z Funkiem. Dzisiaj tak spontanicznie wybraliśmy się na łowisko Gniewino. Tak jak widać tutaj na załączonym obrazku. Woda fajna. Pierwsze wrażenia bardzo pozytywne. Ryby zaczęły już wychodzić. Każdy już coś złowił. Yy, a co do tego, na co tu łowimy, to zaraz wam pokażę. Klasyk normalny, zawsze łowię metodę na metodę. Grzesio na bombkę, Bartek z Radkiem też na metodę. Do podajnika pelet zmieszany z, z zanętą. Dzisiaj ciemna zanęta. Jak będziecie wiedzieli, jaka to zanęta, chcieli wiedzieć, jaka to zanęta, to piszcie w komentarzach, to wam wszystko powiem. Dzisiaj klasyk mój Rangers. Dwa karpiki na razie wyszły, jesteśmy tutaj godzinkę, także podnęciłem miejscówkę. No u mnie dwa, u ciebie dwa, u, u Radka. Łowię dość daleko. Tak na to, że to jest dzisiaj w tygodniu czwartek, to i tak tu kilka, albo nawet około dziesięciu osób jest. Zobaczymy, co się jeszcze wydarzy. Jak nie, to zmienimy zanętę, będziemy kombinować. To będzie fest. To będzie większy, co?
Półtora.
Idzie w ogóle. Pod, podebrać czy podbierzesz?
Na razie myślę, że dzisiaj radzi sam. Nie ma.
Dobra, już tu jestem, to ja ci go podbiorę. Nie będziemy sobie robić jaj. Jak to taka większa sztuka? Ty, ale to faktycznie nie będzie jakiś kurdupel. To nie, no. Nie chcę.
Ja nam dopiero wciągam.
Co to masz?
Ja mówię, no nie ma.
Dobrze, ja nie zarzucałem, bo byś był umie. <laughs> Ale faktycznie kij się wygina, co to będzie za byk? I na bombkę, tak?
Spróbuję siebie podebrać.
Co ty gadasz? To ja idę. Pokaż. Nie, on już teraz zmienia. Taki to twardziel. Twardziel. Ale mają siłę, co? To tu będzie dycha jaka, co?
Wiem, że go wyciągnie, bo już mnie drażni.
Weź mi go chociaż pokaż. <laughs> Grzegorz.
Znowu on go ma chyba.
Nie.
To jest chyba podhaczony.
Serio? Temu on tak walczy. Dawaj go tu bliżej i już. On ma go podhaczone, wiesz?
Ale mały nie jest.
Mały nie jest, ale ma go podhaczone.
Na płetwa.
Albo jest obrócona po prostu żyłka, ale chyba podhaczony jest.
Nie dam je przepon długi.
Czekaj, czekaj, gdzie on tu jest? Ja go nie widzę, to jest to. E, o tu on jest, tu, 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 tu.
Czekaj.
Ja go nie widzę, tego diechła. O, o, o. Czekaj, czekaj, niech on się odwróci.
Czekaj, uciekł. Tu.
Gdzie on jest?
Tu idzie.
Czekaj.
Za brzuch.
<laughs> Ale jest. Ale zobacz, jaki ładny ty. Jak, jakie ma ładne łuski. jeden zero? Nie, jeden jeden.
Czekaj, jak to Radek mówi.
No to wyczekamy go. A prawie chciałem nagrywać, bo tak musło, to potem mówię, nagram branie. Ale mówię, nie, to nie będzie taka ocierka. I... <laughs> A on tak wystartował, jakby to był kafar, a teraz idzie jak... jak ten poprzedni. A sobie go tu podbierzemy. Jeszcze kawałek jest.
To duży, mały.
Nie, to nie będzie żaden koks.
Ale sprinta mają, nie?
Jo, wystartował do klipa moment. Nie, jeszcze nie. No pokaż się. Pokaż się. Tu jest taka dziura, czy co, że ty się tu chowasz? No ja go wezmę, tylko on tu tak przy tym brzegu dokazuje.
Nie będzie mały.
Ale jak on muruje? No co za as. No, moc mają.
No zerki tam, nie?
No na pewno. Ja są tam. Dlatego się zawsze szpulę odkręca.
To gówniak.
To będzie nas bawić. Podhaczony nie?
Nie, gówniak jakiś, a walczy. A walczy jak bestia.
Dobra, czy fotę zrobię?
Ładne łuski mają te karpie. Jest następna bestia. Była. Brania z dwóch stron. Kogo tu teraz nagrać? Jadą na dwa baty. Co masz?
Tak, tak, tak.
Jo, malina, tylko go zobaczę.
Prosiaczek.
Pokaż lina.
O, to się kręci, o, to wariata.
Ładny, nie?
No.
Elegancki. Jest. Jest.
A, siedzi.
Mały.
Siedzi, nie, to jeszcze daleka droga.
O, z dalekiej wody. Siedział.
Ja nie mówiłem?
Albo podczepiony.
Za brzuch myślisz?
Może być.
Gdzie on jest?
Tylko zobaczyć.
No mały nie jest raczej. Ja. <laughs> Nie, patrz, wcale nie jest taki koks. Gdzie ty go masz? Ale one są waleczne.
Pełno łuski, nie? Temu.
Dlatego może tutaj.
Temu, temu. Czekaj, czekaj. Nie chcę ci go odpiąć. Niech on się pokaże.
Kurwa mnie do brzegu walą, co?
No. Co za walczący smok. Pełno łuski jest. Jo.
Pierdzielę. On nie jest duży, nie? Ale waleczny.
Pokaż się tu teraz. O.
Nie jest jakiś ten.
Tak wygląda zestaw. No ja nie wkładam w y, Dumbelsa, że tak powiem, w foremkę, żeby został w tym. Niektórzy powiedzą, że to się plącze. Mnie się to nie plącze. Zawsze tak łowiłem, kto mnie zna, to wie. No i tak to wygląda. Doszedł w mojej kolekcji trzeci kijek. Tubertini Flexo New Generation trzy trzydzieści do osiemdziesiąt gram. Do tego Flagman Monterey. To jest taki rezerwowy kij. Ale dzisiaj chciałem zobaczyć, jak on działa. Na razie jestem bardzo zadowolony. Może wpadnie jakaś większa ryba, to będzie frajda z holu. Akcja trwa już od chwili. Albo bardzo mały i silny, albo jakiś większy. Pokaże się.
No.
Ale moc.
Już łapa boli.
No a teraz już mi go pokaż.
O, to będzie ładny.
Ten jest ładniejszy, jo. <laughs> Ten jest ładniejszy. Czekaj, czekaj. Gdzie on jest? Bo ja go nie chcę ci odpiąć.
Masz siłę ty.
Może ty nie masz siły?
Nie, <laughs> już ręka boli.
Jak te ręce bolą, zawsze bolą tyłki.
Daj spokój.
No zmęczył się już chociaż na tyle, na tyle, żeby go podebrać.
To się ale... Nie, nie, na karpiuszy to on <laughs> nie zalada.
Na karpiówce on już był na brzegu, nie? A...
Ja. Dlatego to jest test twojego przyponu. Był ładny.
No był ładny.
Karpik.
Hello?
Pełnołuski. Mieszkaniec Gniewina. No. Zajrzymy, co on tu ma.
To jest tajemnica wojskowa.
Tajemnica. No i gitara. Jest następny. Pokaż go. On jest takie jasne, nie? Pełny. Jo. Jest bydlak. Trzymaj. Thank you.
No teraz. No kurde, taka piłeczka dobra.
No jest lepszy, jo. Jest lepszy i pełnołuski jest.
Czekaj, czekaj.
Aj, prawie go miałem.
No teraz już powinien go zaraz mieć. Eee, nie, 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 nie.
On sam mi wpłynął prawie.
Daj tu.
Masz. No daj go tu sobie wezmę.
Teraz, o, teraz.
Teraz jo. Oj, ten jest ładny. Ten jest lepszy. Ten jest ładniejszy. Trzymaj go. Trzymaj dziób.
Połóż.
Ja go sobie wezmę. Pokaż, Grzesio, co tu masz. Ciągnę prawie swoją rybkę, ale do ciebie tu zajrzę. Radek, wyjmiesz drugą? To znaczy się tam jest ryba chyba. Bo tak dziwnie się zachowuje, a ja tutaj mam żyłkę, także ja jej nie ściągałem. Tylko daj ten podbierak. Tam powinna być ryba, mi się widzi. Czy nie ma? Pusto, to ja to zrobiłem.
Co za gówniaki, ty.
Co to, to one mają siłę jak...
Jo, to na malinku miały siłę, ale te tu też mają, ty. Ale jak? I ty w ten brzeg, nie?
Jo.
Aj!
Jest. Jest gówniak.
Wiesz, Radek, jakbyś mi to spiął, nie? Ja bym nie miał nic przeciwko.
Ale to mogę zaraz wywalić, nie?
Ale to...
Jest tu. Chodź, kej. O. Eldorados. Jedziemy z nimi. Trzymaj tu.
Kara.
Karaś.
Ale jaki, co?
Ty, ale jaki karaś. Pokaż tego karaśka tu.
Japoniec. Jak się liczy, to jest ryba.
Ryba i ryba.
Tak jest.
Nie, to to kurwa to siły. I do brzegu, nie?
W tej mętnej wodzie ich... O, jest, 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 jest.
Siedzi.
Jest nasz. Ty, ale fajniutki, faj... ten tu już jest fajny. Ale się odwrócił. Żeby się chuj pokazał do górczy. Ja nie chcę bucnąć, bo ci bucnę w haki, wiesz. Aj, prawie.
To kręcą puści, nie?
Teraz w tym brzegu. Aj, prawie sam wpłynął. No nie wiem, wiesz, bo w tej mętnej wodzie ja go nie widzę, nie? Aj.
Jebany. Ale to szał.
Prawie był. Teraz je. Teraz je. Ale kaban. No Grzechu pobita. Waga jest pobita. Lin. Lin. Tu są wszystkie gatunki dzisiaj. Jo. Linek. Dawaj go tu.
Jest. Jest następny. Trzymaj. Pikadorek. Pikadorek. Sztuka. To taki chyba zarybieniowy. Ostatniego zarybienia, co oni tu mieli. Pikadorek. Skaczący. Skaczący.
I on tu jest.
<laughs> Dzik, co? Dzik. Dzik.
Taki mały.
No, malutki. Teraz on jest w drugiej wędce zaraz. Teraz on jest nasz. No, ładniejszy. Ładniejszy gostek. Karpik.
No, ta wariat.
No. Linoskoczek. No.
No ten, że niby podbieram, cyk jest. <laughs>
I następny. Dycha przebita.
Cyka przebita. I ci się zaraz zepnie. Daj go, daj go tak.
Nic. Się nic nie zepnie.
O, tak o.
No w te krzaki wszystko wskoczy.
Tak i teraz do góry daj.
Je nasz. Je nasz. No i gitara.